Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj chcę z Wami porozmawiać na temat bardzo fajnych terrariów, które macie tutaj przed sobą. To są terraria Habistatu, szklane terraria. Także wpada intro, a potem lecimy z tematem. Moi drodzy, to są, można powiedzieć, wyjątkowej jakości terraria, które będę chciał Wam zaprezentować nie tylko od strony zewnętrznej, ale też pokażę Wam, jak takie terrarium złożyć, ponieważ te terraria kupujemy w paczce do samodzielnego montażu, ale montaż jest banalnie prosty, co sobie zobaczycie, jak przejdziemy do tematu. Ale co takiego wyjątkowego w tych terrariach, słuchajcie. Osoby, które hodują zwierzęta, po pierwsze, które wymagają szczelnego terrarium, które wymagają większej wilgotności, które wymagają też jakości, tak? Czasami mamy problem z dopasowaniem terrariów i używacie różnego typu. Często, czy najczęściej są to terraria robione samodzielnie przez szklarzy, no, które mają swoje wady, gdzieś tam każdy je widział, każdy je ma, można powiedzieć. My też je mamy. Jaka jest największa bolączka takich terrariów szklanych, które mają na przykład przesuwane szybki, że między szybami wszystko Wam ucieknie. Jeżeli na przykład kiedyś hodowaliście gekony płaczące na przykład, tak, to wiecie, że po prostu te terraria kompletnie się nie nadają. Tu ewentualnie może się sprawdzić gilotyna, ale niekoniecznie, zależy jak jest oczywiście zrobiona. Często na tej górnej szczelince pozostaje warstwa, przez którą Wam uciekną zwierzaki. W tych terrariach szklanych najczęściej mamy też problem z wentylacją. Oczywiście jest wentylacja na dole, jest wentylacja na górze, ale jest w postaci pasków z blachy perforowanej i w niektórych przypadkach może być to za słaba wentylacja. Jeśli na przykład chcemy hodować zwierzaki, które wymagają wyższej wilgotności, a przez to też wyższej wentylacji, to w takich terrariach one będą miały problem, tak? Typu na przykład kameleony, jeżeli chcemy hodować, no to dedykowane są terraria tutaj siatkowe, tak? Albo częściowo siatkowe, no bo ich wentylacja jest sprawniejsza. Te terraria Nie dość, że są szklane, bardzo szczelne w tej swojej dolnej warstwie, to jeszcze mają górę siatkową i to Wam pokażę. Zobaczcie, tu jest taki panel górny, pełna siatka, ale jednocześnie jest to wszystko bardzo wytrzymałe. Siateczka, słuchajcie, metalowa, nie do łatwego przegryzienia. Oczywiście znamy takie zwierzaki, które sobie z tym poradzą, chociażby ptaszniki. No wiadomo, że tu zęby włożą i sobie przegryzą, ale kameleon na pewno krzywdy temu terrariowi nie zrobi. Słuchajcie, to się ściąga bardzo fajnie, bardzo leciutko, bardzo sprawnie. Wystarczy tylko tutaj podważyć taki dzyngiel, tak to nazwijmy. Co tu jeszcze jest w tej górnej ściance? Słuchajcie, tutaj mamy otwór, gdzie możemy sobie włożyć na przykład rurę od fogera, tak, żeby nie było żadnej szczeliny, żeby nam nic nie uciekało ze środka, czy nie wiem, będziemy tutaj sobie drzewołazy na przykład hodowali, tak, żeby nic tam nie uciekało tędy, to tutaj przez tą gumową taką zaślepkę, można powiedzieć, można włożyć sobie rurę od fogera i ona będzie dawała nam parę tutaj do środka. Są tutaj też bardzo fajne wynalazki, mogę tak powiedzieć. Zobaczcie, tu jest taka mała zaślepeczka, którą możemy zdjąć, tak, i tędy możemy sobie wkładać różnego rodzaju kable, jeżeli potrzebujemy do środka jakąś fontannę zamontować, nie wiem, jakiś no, termometr, higrometr, tak, włożyć kabelek, sondę włożyć do środka, to wystarczy tutaj z różnych miejsc jest 6 takich małych dzyngielków, przez które możemy zdjąć i tędy możemy kabel sobie wprowadzić do środka i też dzięki temu zabezpieczyć przed uciekaniem zwierzaka, tak? Bo to da nam szczelność, słuchajcie, pyk, i już góra jest założona, bardzo prosto się, bardzo fajnie to zdejmuje, ale to nie wszystko, co jest fajne w tych terrariach, słuchajcie, ponieważ zobaczcie, tu mamy drzwiczki, które się tak zamykają, otwierają, tak? Jest to na bardzo fajnym takim zawiasie, cichutko sobie pracuje, bardzo wysoka jakość tego całego terrarium. I jeżeli te drzwiczki się zamkną, słuchajcie, to tu nie ma żadnych szczelin, uwierzcie mi, jeżeli macie tam jakieś płaczki, na przykład tutaj w środku klienci już u mnie kupowali takie terraria właśnie do hodowli płaczków, albo też na przykład węży, to nic ze środka nam nie ucieknie. Tu jest zamek, słuchajcie, już Wam go pokazuję, tylko muszę sobie wyciągnąć tutaj kluczyk z dodatkowego zestawu. A jeszcze jakbyście chcieli, to jest taka dodatkowa zaślepka. Możemy zrobić otwór w tej siatce, włożyć tą zaślepkę sobie, to jest taka gumowa, ładnie się tutaj wpasuje i może być kolejna rura włożona, na przykład od fogera albo czegoś innego.
Co tu jeszcze mamy? No, wsypmy sobie tutaj. Jest kluczyk, słuchajcie, na takiej przystawce, więc możemy go sobie tam gdziekolwiek przypiąć i go nie zgubimy, ale ten kluczyk nam pozwala całkiem sprawnie zamykać. Zobaczcie, mamy zamknięte terrarium, już zwierzak sam stamtąd nie wyjdzie, ani też no, zamknięte, nie zamknięte, teraz jest zamknięte, tak? Zwierzak nie wyjdzie, ani też jakieś dziecko, jeżeli mamy w domu, nam tego terrarium samo nie otworzy. Wyciągamy kluczyk, terrarium zamknięte. Zamek jest bardzo elegancki, bardzo sprawny, bardzo fajny, ładny. No i mamy terrarium zabezpieczone przed dostępem z zewnątrz, jak i ucieczką z wewnątrz zwierzaka. Tak? I sobie otwieramy, kluczyk gdzieś tam chowamy, może sobie tutaj zwierzaczek wejść. Spód tego terrarium, słuchajcie, to jest bardzo szczelna konstrukcja. Tutaj możemy wlać sobie wody, tak, no, do tej wysokości powiedzmy możemy nalać wody i ze środka ta woda nam nie wycieknie. Także spód jest szczelny, co daje nam możliwość zrobienia mieszanego terrarium, tak, gdzieś tam mogą być jakieś żabeczki, które sobie pływają, może być na przykład tutaj hodowany sobie jakiś wąż, który będzie się kąpał w jakiejś przestrzeni, agama błotna na przykład, tak, nie wiem co tam chcemy jeszcze sobie hodować, felsunkę, no i tam jest jakiś mały basenik, gdzie pływają sobie rybki, pączoszniki, słuchajcie, idealne terrarium na takie zwierzęta. Tutaj mogą się kąpać, może być oczywiście włożony jakiś korzeń, jakiś kamień, tak jakaś wyspa skonstruowana, gdzie tam zwierzak sobie będzie mógł przesiadywać, nie wiem, żaby jakieś większe, jeżeli chcecie, płazy, no, generalnie szerzej. I jeszcze jedna jest fajna rzecz w tych terrariach, przepraszam, ponieważ tu są panele boczne, takie, które możemy sobie wymieniać, jeżeli potrzebujemy więcej wentylacji, tak? Stwierdzimy, że tu jest za mało jeszcze tej wentylacji od tej górnej siatki. To są takie panele boczne, które można sobie dokupić osobno i część boczną możemy wymienić na siatkę, tak? Na taki panelek siatkowany i możemy sobie go zamontować tutaj bardziej w tylnej części terrarium. Dzięki temu no, ta wentylacja będzie po prostu dużo, dużo bogatsza, tak? Tutaj od góry oczywiście możemy sobie położyć lampkę, jeżeli chcemy, tak, żeby i naświetlać terrarium, i ogrzewać, jeżeli chcemy, tak, gdzieś tam od góry lampeczką, tak, czyli tu stawiamy sobie lampkę z kloszem i mamy pięknie podświetlone. No już o, może tak, słuchajcie, zademonstruję.
Tak, kładziemy sobie jakąś lampeczkę. Ja mam tu akurat taki panel Zobi i to bardzo fajnie wygląda. Ściany są szklane, słuchajcie. I jak sobie to zaświecimy, pięknie nam środek wygląda. To jest wszystko wykonane z czarnego szkła, z czarnej siatki, z czarnego plastiku. Wszystko jest pięknie czarne, bardzo fajnie się odbija, działa to trochę jak lustro, więc bardzo estetycznie to wszystko nam wygląda. Ja jestem tymi terrariami bardzo zachwycony. Ich jakość jest naprawdę bardzo wysoka, a cena wcale nie taka wysoka. Później Wam napiszę, mamy trzy rozmiary. To jest kostka 45 cm sześciennej, czyli 45 na 45 na 45. Ja z Wami złożę tutaj terrarium o podstawie kwadratu 45 na 45, ale wysokie na 60 cm i mam jeszcze terrarium wysokie na 90 cm, jeżeli chcecie dla zwierzaka sobie zastosować bardzo fajne produkty. Także tak wygląda to terrarium, słuchajcie, w stanie już zmontowanym, do zastosowania u różnych hodowców. A teraz Wam pokażę, jak to terrarium sobie zmontować samodzielnie, żebyście też przy tej okazji nie mieli żadnych problemów. Tak, to jest naprawdę bardzo łatwe, w kilkanaście minut powiedzmy to terrarium jest zmontowane. Nie potrzebujecie do tego celu niczego poza jakimś nożem. Może być taki jak ja mam nóż, żeby po prostu wyciągnąć to terrarium ze środka i kilka opasek przeciąć, ale nic więcej nie potrzebujecie. Wszystko znajdziecie w pudełku. Także ja teraz sobie przestawię kamerę, żeby było widać, co tu będę robił, a wy będziecie sobie obserwować i sami podejmiecie decyzję. Dobrze, moi drodzy, ja sobie rozłożyłem już tą moją paczkę z terrarium. To samo wy zobaczycie, kiedy zakupicie swoje terrarium i je rozłożycie. Także mamy tutaj część spodnią, czyli taki basen, można powiedzieć, do którego można nalać wodę, jeżeli potrzebujecie. On jest bardzo szczelny, stąd nam nic nie wycieknie. W zestawie mamy tutaj 4 poprzeczki, które będziemy montowali w każdym z rogów terrarium. Mamy też takie prowadnice, można powiedzieć, które sobie też na rogach zamontujemy i nie tylko, które będą trzymały szyby boczne.
Tutaj, słuchajcie, mam tylną część terrarium. Ona jest największa, to jest największa płyta, którą zamontujemy z tyłu. I od razu muszę Wam powiedzieć, pamiętajcie o tym, tu są dwie części. Jedna część jest pomalowana, coś mi się tu przykleiło, a druga część jest szklana i tą szklaną zawsze montujemy do środka, do terrarium, nie odwrotnie, tak? Czyli ta szklana w terrarium, bo jak będziecie pryskać, to żeby to mogło sobie spokojnie ściekać, a druga strona jest na zewnątrz. Ale tu palców podbijałem. Są ściany boczne tego formatu, które z boku będziemy montowali. One są dzielone na dwie części. To jest większy fragment, a tutaj jest mniejszy fragment ściany bocznej, który też sobie tutaj będziemy montowali. Te ściany są dzielone właśnie po to, żebyśmy mogli sobie zamontować ewentualnie zamiast szkła płyty szklanej, płytę z siatki, dzięki czemu uzyskamy większą wentylację, jeżeli będzie to potrzebne. Mamy też tutaj drzwi przednie, no drzwi po prostu, no bo jakie mogą być inne drzwi, to też do zastosowania. Oj, to spoko położę. No i oczywiście górna część terrarium, klapa górna z siatką do zamontowania. Jak zabrać się za montaż? Zaczynamy oczywiście od czterech pręcików. One są ponumerowane, przy czym ta numeracja tak naprawdę nie ma znaczenia. One są tej samej wysokości i wkładamy je tymi strzałkami w dół w każdy róg terrarium. Raz, dwa, trzy i cztery. Ale samo włożenie nie wystarcza. Te pręty trzeba wkręcić, słuchajcie, do środka, bo gdybyśmy to tylko zostawili włożone i kiedyś chcieli przenieść terrarium, byście je złapali za boczne szybki, no to by się rozpadło. Tak więc te pręty trzeba sobie po prostu wkręcić mocno do środka, do poczucia mocnego oporu. Tak, kręcimy, kręcimy. O, tutaj już mi się dalej nie wkręca, więc mogę przykręcić sobie kolejny pręt. Jeżeli coś tam nie chce się wkręcać, słuchajcie, warto pręcik wyciągnąć i wkręcić jeszcze raz, bo czasami źle złapie gwint i nie będzie się chciało wkręcać, bardzo ciasno się będzie wkręcało, to szkoda się męczyć. Widocznie po prostu gdzieś gwint źle złapał i trzeba to zrobić jeszcze raz. Tak jak tutaj na przykład, tak.
Tak, a jak to dobrze zaskoczy, to naprawdę łatwo się wkręca. No i został mi jeszcze jeden pręt. To tak leciutko powinno się wkręcać. Dobra, i mocno dokręcić tak, żeby nam te pręty się nie wysunęły. Także mamy zrobione tutaj stelaż można powiedzieć. No i teraz słuchajcie, zaczniemy sobie wkładać prowadnice. Tylko zwróćcie uwagę, że one się różnią między sobą. Różnią się dwa od jednego. Zobaczcie, jaki tu jest przekrój. Tutaj mamy po dwa listki z jednej i z drugiej strony. Tak? Nie wiem, czy to dobrze widać. A tu jest tylko z jednej strony są dwa listki, a z drugiej strony jest jeden listek. Także ten akurat wykorzystamy z jednym listkiem z jednej strony, wykorzystamy z przodu, bo tutaj na tym będą się drzwi zamykały i otwierały, więc tutaj nie musi szyba nam w to wejść i ciasno się trzymać, tylko po prostu drzwi się będą otwierały, więc tu, gdzie jest jeden listek, idzie z przodu. Tak, z tym jednym listkiem w stronę zamka, a z dwoma listkami w stronę tyłu terraria naszego. No i te, gdzie są już po dwa listki z każdej strony, montujemy od tyłu terrarium. Raz i dwa. Tak. Zwróćcie uwagę, żeby mniej więcej tyle samo wystawało tego pręcika nad każdą tą prowadnicą, bo jeżeli gdzieś z jednej strony będzie Wam więcej wystawało, to znaczy, że pręt nie został dokręcony. Musi być taka sama wysokość tego słupka pręcika z każdej strony, wtedy górna część będzie stała stabilnie. Tutaj, moi drodzy, nie ma takiej prowadnicy, więc nie wystraszcie się, że Wam czegoś zabrakło w zestawie. Tak ma być. Dobrze. Zacznijmy sobie montować w takim razie wszystkie elementy, czyli zaczynamy w tej sytuacji od tylnej ściany. Strasznie to ubrudziłem łapami już. Jeżeli chcecie, możecie to robić w rękawiczkach, żeby to było pięknie czyste, no ale nie przesadzajmy też. Po prostu można to sobie później umyć. Pamiętajcie, szklaną taflą do środka, pomalowaną na zewnątrz, no i wsuwamy w prowadnicę. Musi to wejść tutaj troszeczkę ciasno. Jeżeli wchodzi zbyt lekko, to być może źle Źle włożyliśmy tą płytę. Ona nie jest idealnie, to nie jest idealnie kwadrat, więc jeżeli okaże się, że tutaj po prostu by ta szyba nam wypadała, to trzeba obrócić 90 stopni i wtedy wchodzi ciaśniej. Także mamy tylną ściankę włożoną. Teraz będziemy budowali boczne ścianki z jednej i z drugiej strony. Także bierzemy pierwszą taflę, tak samo częścią szklaną do środka wkładamy. Tak, żeby to tutaj wpadło w prowadnicę na dole i z tyłu. No ale tutaj jest dziura. Tym się nie przejmujcie, słuchajcie, bo od tego mamy coś takiego. Tutaj sobie wkładamy taką prowadnicę i źle Wam powiedziałem. Tak, <laughs> to musi iść z tej strony. To musi iść z tej strony, nie z tej strony. Dlaczego? Ponieważ drzwi mają swoją prowadnicę i te drzwi, jeżeli teraz włożymy, tak, żeby nam to gdzieś tutaj wpadło. O, no właśnie, tak. To tutaj z jednej, tu jest ten jeden listek, który się opiera o drzwi. Tu mi kawałek blaszki wypadło, ale sobie to wsuniemy z powrotem. Tak, to tutaj będzie się opierać i zobaczcie, te drzwi tak mamy otwierać. Tak, tutaj nie może być podwójnego tego listka, bo wtedy by drzwi się nie otwierały. Oczywiście nie możemy zmienić kolejności, bo zamek jest z tej strony, także to musi zostać tak, jak teraz zrobione mamy. No i w tą szparę, która nam jeszcze została, wsuwamy taki panel lub, jeżeli chcecie, wsuwamy panel siatkowany, tak? Jeżeli potrzebujecie więcej wentylacji, można by było to też zamienić, żeby ten panel był z tej strony, z tyłu, to wtedy po prostu trzeba sobie to przesunąć, tą większą do przodu taflę, a z tej strony zamontować mniejszą taflę. I można zrobić tak, że tutaj będzie panel siatki, z drugiej strony panel siatki i tutaj jeszcze będziemy mieli na łuku z wentylacji. Tak, jeżeli chcecie, albo równo z przodu wentylacja i z tyłu i z drugiej strony wentylacja. Można tak sobie to zamontować jak chcecie, jak Wam się będzie podobać. Ja wkładam moją taflę, czyli znowuż część pomalowana na zewnątrz, część szklana do środka. Tak? I już jest jedna ściana zamontowana. Teraz wkładamy z drugiej strony ściankę.
Proszę bardzo, szklaną do środka. Jest nasza prowadnica, jest nasza szybka i idziemy wkładać to z tej strony. Także wkładamy prowadnicę, wkładamy. To sobie warto, słuchajcie, na chwilkę uchylić, tak żebyście nie pomylili i nie włożyli tej płyty tutaj przed tym jednym listkiem, bo później drzwi się nie będą chciały otworzyć. To musi być tutaj od tyłu włożone. Tak? Czyli uchylcie sobie drzwi, wtedy będziecie wiedzieli, o co chodzi. Wkładamy panel boczny, drzwi sobie zamykamy i ścianki są już zbudowane. Słuchajcie, naprawdę niedużo czasu nam to zajęło, żeby to zmontować. I w tej sytuacji co nam pozostało? Oczywiście zamknąć to nasze terrarium pokrywą górną. Sprawdzamy, czy wszędzie nam się tutaj założyło. No i co nam zostało? Oczywiście skręcić tą pokrywę. W zestawie dodatkowym, który tutaj mamy, znajdziecie 4 takie śrubeczki, które trzeba wrzucić od góry w otwory, tak żeby do tych prętów, które były, żeby te śrubki się mogły wkręcić. Tak? No i do tego jest też specjalny kluczyk, dlatego nic więcej nie potrzebujemy, jak po prostu skorzystać z tego kluczyka. Ale oczywiście, jeżeli macie ochotę szybciej to zrobić, to można wziąć zwykłą wkrętarkę i wkręcić wkrętarką. Natomiast można to zrobić tym kluczykiem. Nie jest to wcale jakieś ciężkie do wkręcenia. Wykorzystajmy zatem ten kluczyk. Tak. Przód jest skręcony, tu sprawdzamy, nie ma żadnej szczeliny. To teraz skręćmy sobie tył. I ostatnia śrubka. Trzyma, trzyma. No i słuchajcie, jeżeli to mamy skręcone, to teraz terrarium nie powinno nam się rozpaść, tak? Jak podnosimy do góry, a poza tym, że się drzwi otwierają, to terrarium się trzyma. I gdybyśmy tego nie skręcili, to by nam się to po prostu rozpadło. Żeby było pięknie i wspaniale, to producent jeszcze przewidział takie zaślepki. Wkładamy od góry, żeby nie było widać tych śrub. Także trzeba sobie te śruby po prostu zaślepić. Raz, dwa.
3, 4. No i powiedzcie, słuchajcie, ile trwał montaż takiego terrarium i czy to było trudne zadanie. Można powiedzieć łatwe, banalne, do wykonania przez każdego i jakiegoś silnego mężczyznę i drobną, delikatną niewiastę, albo delikatnego mężczyznę, a silną <laughs> niewiastę. W dzisiejszych czasach różne warianty możemy spotkać, nie ma problemu. Nie, mamy gotowe terrarium. Tak? Jeżeli macie ochotę, można tutaj jeszcze na przednich drzwiach zamontować sobie taki uchwyt do otwierania, no bo tak musimy tutaj gdzieś tam paznokciem wciskać, żeby się te drzwi otworzyły, a jak sobie taką klameczkę przykleicie, oczywiście zdejmujemy folijkę zabezpieczającą przed klejem, no i to wtedy się przyklei i można sobie tak otwierać. A jak już włożymy do środka zwierzaczka, przekręcamy, wypadł mi zamek, kluczyk. Przekręcamy zamek i jest skończone terrarium. Zwierzak ze środka nie ucieknie. Wspominajmy o tym, że jeszcze jest dodatkowa zaślepka. Gdybyście chcieli więcej sobie zamontować tam jakiegoś fogera czy cokolwiek tam innego jeszcze można wykorzystać. Słuchajcie, jakbyście chcieli, to producent pomyślał o jeszcze jednej fajnej rzeczy, a mianowicie o małej przestrzeni, którą zwykle dysponujemy. No i najczęściej jest tak, że kupujemy kolejne terrarium i nie ma gdzie postawić. I oczywiście można postawić na to, ale tu potrzebujemy wentylacji. Jak postawimy kolejne terrarium, to stracimy tą wentylację. No i jest ryzyko też, że terrarium mogłoby nam spaść. Dlatego producent wymyślił jak taka nadstawka, łącznik, która może nam dwa terraria ze sobą połączyć. Można sobie dokupić. Tutaj są cztery takie panele, które łączą ze sobą te dwa, jedno terrarium i drugie terrarium i nic nam tutaj wtedy nie spadnie, nie zleci i będzie się trzymało i estetycznie to wyglądało. To są panele do piętrowania terrarii, do łączenia terrarii. Możecie to wykorzystać też. Także słuchajcie, naprawdę bardzo fajna, uniwersalna rzecz, bardzo szczelne terrarium, zwłaszcza ta spodnia część, tu może być woda wlana, nie trzeba tam kombinować z jakimś basenem. Możliwość dołożenia dodatkowej wentylacji. Od góry mamy panel całkowicie wentylowany, panel siatkowy. Na to można położyć lampkę właśnie, żeby jeszcze gdzieś tam tutaj ogrzewać, czy doświetlać zwierzaka światłem UVA, UVB, tak jeżeli wymaga. Są otwory na wpuszczenie kabla. No i słuchajcie, Jesteśmy gotowi do hodowli jakiegoś zwierzaka. Gdyby ktoś chciał takie terrarium, pierwsza osoba, która się zgłosi, dostanie ode mnie 10% rabatu na takie terrarium. Także słuchajcie, to pierwszy, ten lepszy. Dziękuję pięknie za obejrzenie materiału. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, o oglądaniu i polecajcie oczywiście swoim znajomym też nasz kanał ZOO TEAM i zapraszam do Wrocławia, do ZOO TEAM na zakupy. Mamy naprawdę fantastyczny sprzęt do wykorzystania. Dziękuję pięknie, trzymajcie się.